Ejka, dzisiaj następny filmik i dzisiaj jest tytuł. Czekajcie. O, mamo, mamo, czemu ty mi tutaj te rzeczy odczepię? Proszę bardzo. No, dobra. Dzisiaj będzie tytuł Oszustwo przy wymianie. Dobra, zaczynajmy. Hmm, zobaczymy, czy jest jakieś ogłoszenie nowe na O L X. O L X. O, jest! Dog siedem, nie, sześćset pięćdziesiąt. O nie. Jest to na wymianę? Wymiana. O, a zobaczymy opis. Hej, wymienię doga sześćset pięćdziesiąt za jakiegoś innego doga. O, ja mam tylko jednego doga, chociaż ten jest ładniejszy niż tamten. Dobra, zobaczymy, czy jest jeszcze, jest, czy jest jeszcze aktualny. Hej, jest twoje ogłoszenie jeszcze aktualne? Opiszę. Tak jest. E, a za jakiego doga byś chciała się zamienić? O, jest. Za jakiegoś popularnego. A masz jakiegoś? No, dobra, mam. Nie, dobra, dobra. No, mam. A jakiego? Yy, pff, no, ma takie gwiazdki w oczach. Ma takie gwiazdki w oczach. Yy, I dalej to nie wiem, bo zapomniałam jego numerku. O, jest. Aha, a y, to wymien- wymianka? Tak, wymianka. Poczek- poczekaj, idę się zapytać mamy. Mamo! Córciu, przeszkadzasz mi, pracuję. Mamo, no chodź. Jest to ważniejsze od twoich lekcji? E, tak. Co się stało? No, bo im chciała się wymienić. <sighs> Za co? No bo wiesz, ja mam tylko jednego doga, nie? No.
I bym chciała się wymienić z taką dziewczyną za takiego ładniejszego doga. sześćset pięćdziesiąt. Raczej ci nie będę wytłumaczyła, bo ty i tak nie chcesz. A ty znasz tą dziewczynę, ona cię nie oszuka? Nie znam jej, ale nie oszuka mnie, bo jest bardzo miła. No dobra, żebyś potem nie żałowała. Mm, tak. I co z tym mam teraz zrobić? No właśnie, ja bym chciała, żebyś poszła na pocztę. Ja na pocztę? No, ale z czym? No, z tym, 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 tą paczką. No dobrze, daj mi ją. Zrobiłaś już ją? Tak, zrobiłam. Proszę, tu jest ten mały pet shop w środku. Yy, dobrze, ale mam nadzieję, że ze swoich pieniążków to tak, tak dasz, tak? Tak, dam. Dzięki, mamuś. No dobra, ale zapłacisz za to sama. Tak, zapłacę za to sama. No dobrze. Pięć dni później, gdy paczka miała przyjść. Gdzie ona jest? Gdzie ta paczka jest? No już powinna lada chwila, w moment przyjść. Och, napiszę do niej. Hej, przyszła do ciebie paczka? No, napisała. Tak. A kiedy przyjdzie moja? Napisała. Nie jesteś tego warta? Paczka doszła i sorki tego pet shopa zgubiłam. Co? Ja, ja dałam mojego jedynego doga. Co się stało, córuś? Posłyszałam, że płaczesz. Mamo, tamta dziewczyna mnie oszukała. Bo biedna. Ojej, ale co się stało, że cię oszukała? A i tak mogła mnie oszukać. Wysłałaś jej, a ona mi nie dała. Powiedziała, że nie jestem tego warta. Mm. Zajmiemy się ta, y, tym zaraz, dobra? Mhm. Podasz mi twój, jej adres? Mhm. Zostawiłam sobie kartkę. Tutaj mam. Mhm. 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 Okej. To już napisałam, zaraz pojedziemy tam. Mhm. No to poczekaj, tylko się ubiorę. Ja też ubiorę moją koronę. Oczywiście nie jestem księżniczką, to...
To nikt, że to nic, że dzwoni, to się zawsze tak dzwoni. Yy, bo to jest, że jest godzina, już wam mówię, czternasta dwadzieścia dziewięć. To jest przez to, że jest taka już godzina. Przez to to jest. Ała. Godzina. Gdy wszyscy wrócili i wszystko się skończyło dobrze. Dzięki za oglądanie filmiku i jeszcze raz wszystkich moich tych takich, co mnie oglądają. Pozdrawiam. Pa!